Kominiarki tańczą tak. Śpiewam se jak Michał Szpak.
Siemano, z tej strony dearminder i jak widzicie, co tam się wyprawia. Gramy w Skywarsy, ale z takimi dziwnymi shaderami. Jezu. O matko. Żebym się zaraz tutaj nie zwymiotował jak pewien znany youtuber, którego wszyscy znają. <laughs> Wiecie, kto, kto żygał na odcinku, no kto by nie wiedział, no. W tych czasach nie wiedzieć takich rzeczy. Przecież to się zapisało na stałe w kartach historii, no. Żyganie na filmie. To jest, znaczy może nie jest to powszechne, ale, ale mniej więcej wszyscy znają tego człowieka i wiedzą, że to jego wina była. O, protection. Nie, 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 nie. Dobra. Tym razem powinno być łatwiej, bo nie będę tak raszował, bo nie mam za bardzo gdzie. O, mamy cały już secik. I pyk. I lecimy to tu, proste. Oj, coś mi tutaj przeskoczyło. Gdzie jest typ? Tu jest typ. Co to ma być? Jak on się tak buduje? Co to ma być? Kilaura! Halo! Panie! Report. No, <laughs> widzieliście to! Cheaterzy nam nie zepsują tej gry. Ja muszę taki jeden mecz wygrać. Przynajmniej jeden, w którym gramy w taki właśnie sposób. W ogóle teraz się kapnąłem, że na shaderach nie widać, czy przynajmniej na tych, enchantów. Na, na przykład na mieczu. Patrzcie, trzymam go w łapie i nic nie widać. Śmieszne. Można się nie kapnąć. I naprawdę nie mam klaty, boż, nie. Przecież ja to już przegrałem z automatu. No chyba, że znajdę jakiegoś typa, co mi tu co da. Ale wątpię, bo tu się wszyscy od razu biją. Oj, tu przejdę. Czemu on skoczył? Co za pajac? Nie. O, słyszę lawę. Aha, dobra. To jest to. Teraz tak. Klatę. Mamy klatę z powrotem. Jest! Chociaż coś tu daje nam. Dobra, tego gościa już zrzuciliśmy. Nie ma. I tak, tu jest skrzynka jeszcze. Siekiera. Siekiery mi nie trzeba. O, przeskocz. Pyk. Mamy to. Perełki jest! Wreszcie nam coś to da. Sobie dam tu na kolejnego slota. Tu, tu jeszcze coś jest? O, baben. Ja cię sunę. Mamy cały diaksowy set, bo to jest co? Protection cztery i też Protection cztery. To to trzeba zachować, bo nie wiadomo, kiedy nas coś takiego padnie. O, o, o! Tyk, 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 tyk. Gościu, jesteś rozwalony. Nie macie. Ha, pyk. I teraz tego jeszcze. Nie, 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 nie. Co jest?
No nie mogę go zabić, co jest? Wow, ale było blisko. Uff, ale dobra. Jeden meczyk się udał, lecimy po kolejny. O, gość miał lagi, ej, halo! Halo, co jest? Więc czemu ktoś to ma mi robić? Kolejna giera, ona już będzie wygrana, zobaczycie to. Wszyscy będą mówili, wow, wygrał gierę. Ja będę mówił, wow, serio? Nie wiedziałem. Co to? Czemu on tak zapieprzał, ej? Już mi się to nie podoba. I to, że mam cały tylko i wyłącznie set. Oj, dobra. Dobra. Wiem już, że jestem, że sobie zginąłem. Wow, króliki wyleciały. I nigdy tej mapy nie widziałem na oczy chyba. Czemu ten typo się tu tepał? Trzeba iść na środek. O, dobra, nie, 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 nie. Dobra, bijemy gościa, bijemy gościa. Wow, on se spadł, a ja nie. Szybko zakładaj to. Dobra, mamy jakiś hełmik. Kolejny hełm. Nie, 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 nie chciałem tego. Nic więcej nie ma. Jest, jest jabłko, bierz jabłka, jedz jabłka. Nic, nikt nie idzie? Idzie tam jakiś typ. Ale się teraz nakręciłem i ja cię zsunę, co się odwala. Biorę perełki, spawn Blaze'a. Blaze'a spawnuj i uciekaj. Dobra. Nie, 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 co? Jak to jest możliwe? O, o, o. Jak ten ty... Tu jest typ. Nie będę się go nawet bał. No co jest? I nie mogę go w ogóle trafić. Oj, dupa, nie chcę tego, nie, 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 nie. Gościu. Co on tak chodzi dziwnie? Czemu ma tylko tyle H P w ogóle? Co jest? Yy, biorę to, to. Ty, a bo ja mam cały diaksowy set. Nie wiedziałem o tym. Ale ten jest żaba. Nie! Wiedziałem. Ha. Dobrze, że rzuciłem perełkę, bo bym znowu zdedał. Jak debil. Taki konkretny. Cyk. Te, tego trzeba na żabę wziąć. Tak mi się wydaje, bo nie ma innej opcji. Ha. Yy, co? Jak ja nie mam już perełek? I w ogóle nie wiedziałem, że miałem perłę, a rzuciłem czymś. Kurde, tu nigdy nie ma skrzynek. I muszę lecieć na dół sam, tak. Czy on właśnie spadł i się zabił? Dobra. Nie, nie, nie. Dobra, lecisz, lecisz. Gościu, nie macie. Pyk. Dobra, co wziąłem to moje, co nie moje to jego. Czy coś takiego. <laughs> Śmieszne słowa. Dobra, mam froga, mam perełki. Pasuje tu wyskoczyć. O, tu jest typ. Ha, on ma, on ma loła. Lecimy po gościa. Nie, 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 nie. Tylko nie tak. Dobra. Co? Co jest, no? Nie mogę się ruszyć!
Co chwilę coś mi przeszkadza. Jak nie gość z killaurą, to gość z killaurą, który, przez którego się zablokuje w klocku, a ten skąd się tu wziął? Ostatnia gra, wszystko albo nic. No chyba, że nie będzie diaksowego miecza, bo coś tak czuję, że... Dobra jest, dobra, wszystko albo nic. Jeszcze zenchantowany, to nawet więcej niż wszystko, chociaż nie wiem, co to miałoby znaczyć. Poisona nie chcę, więc trzeba go wywalić, ale... Cyk, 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 cyk. Nie!